General, we have a most critical situation. Another terror cell has infested the area surrounding the Three Gorges Dam.
Mamy jakąś...
Enemy reinforcements now threaten our own valiant troops, including our agent, codenamed Black Lotus.
No, jakieś tamy.
Use any means necessary to halt this G L A advance and annihilate their soldiers.
We've lost the reactor! Everyone attack! G L A forces have reached the base. They will pay for this! All forces, regroup at the command center.
It's too late. The base is lost. All forces retreat to the dam. I have a plan. Destroy the dam. Flooding the valley is the only way we can stop the G L A now. Hurry before the forces escape.
Jak widzicie, widzieliście, co się stało, uciekaliśmy. Misja jest zniszcz tamę. Budujemy sobie główny budyneczek. Przez to, że yy, ja już przechodziłem tę kampanię z przynajmniej dwa razy. Także ja wiem, co tu się dzieje, wiem, czego się spodziewać i tak dalej. Więc to na spokojnie. Mogę wam zdradzać. Oho. Sekundka. To jest problem.
G L A forces are attacking the dam.
Czemu? O, teraz jest blokada. Przed chwilą nie miałem. Atakują nas tu, ale budyneczek powinien się sobie poradzić na spokojnie. Wyślemy tutaj jeszcze czterech pod takie zwykłe ataki. Tu mamy specjalną jednostkę.
Let's move.
Widzicie.
Unit lost.
Yy, poka- mówię wam tak. Może przejmować budynki sama z siebie. Może yy, wyłączać jednostki przeciwnika i może kraść pieniądze z, z budynków zbierających yy, też od przeciwnika. Nie wiem, ile to tam wychodzi, ale troszeczkę zabiera.
Unit lost.
Uhuhu. Się sporo dzieje. To chodźcie jeszcze wy. No to zaraz nam budynek schron padnie. Bunkier znaczy.
Upgrade
Ale widzę, że na razie jest chyba spoko. Dobra, zbuduj. My zrobimy sobie jeszcze jedną koparkę, a ja wam pok- O! Zniszczyli nam tamę. Więc nie musiałem im pomagać. Tama została zniszczona. Widzicie? Tu widzicie po lewej stronie, po naszej.
With the Dam broken. The water level is dropping. If the water drops enough, they'll be able to cross.
No. No, mówią, że jak...
We need to build up more forces before the G L A cross the river.
że mogą prze-, niedługo przekraczać rzekę, więc musimy się na to przygotować. Bo może być nieprzyjemnie. Jak widzicie, widzimy na mapie, że tutaj jest najbliższe przejście i tu możemy mieć problem. Dlatego ja myślę, że na razie możemy tutaj rzucić, tu się rzuca miny i sobie je rzucimy. A tu widzę, że już mamy duży problem. Chociaż na razie to dość piechotą. Piechota. Yy, jako że znam tą misję, no to wiem, że gdzie, gdzie można tutaj pójść, że tu można sobie darmowe pieniądze zebrać i darmowe obniżenie kosztów produkcji. Więc to sobie od razu zrobimy. Mamy drugą koparkę. Tu zrobimy sobie jeszcze drugi zbieracz. I no oczywiście budujemy fabrykę, a później mamy jeszcze lotnisko. Mamy tu jeszcze jedną koparkę, ale po co nam ta koparka w sumie? Tak samo y, ta postać nie ma y, y, takiego czasu, który by musiał y, zresetować możliwość przejmowania budynków, także można od razu to robić.
Transfer. Their building is ours.
I jako że mamy tutaj takie rzeczy, to możemy od razu sobie zrobić dwa takie, jeden taki i chciałbym to zrobić. Widzicie, plus dwadzieścia pięć procent obrażeń dla czołgów y, strzelających właśnie takim działkiem. No i dla tych też. Z tego co mi wiadomo. Nie mam piechoty. Czy potrzebuję piechotę tutaj w ogóle robić? Chyba nie. Tu mamy zrobione. Jak widzicie, też ta postać miga trochę. Dlatego, że ona jest niewidzialna. Dopóki nie zacznie przejmować, yy, dopóki nie zacznie yy, no na przykład zabierać pieniędzy, to jest niewidoczna. Pójdziesz z nimi. Tu w sumie nie pamiętam, czy tu coś jest, ale możemy sprawdzić. Tu chyba jest, tu chyba są tylko te pieniądze, które widzieliśmy wcześniej. Jak widzicie, już prawie jest możliwość przejścia. Tu są nasze miny, dobrze widoczne. Tu moglibyśmy, za... jakbyśmy mieli zasięg, to by można było tutaj coś wam was zaatakować, dlatego zrobimy samoloty. Dlaczego zrobimy samoloty? No bo właśnie po to, żeby wykryć, gdzie oni są i gdzie można ich zaatakować. Bo budynki defensywne, bo nie chcemy zbyt dużo tracić yy, jednostek.
Sir, the G L A will be able to cross the river soon.
Let's prepare a warm welcome for them.
Tak, przygotujemy im ciepłe, przy... ciepłe przybycie. Tu z tego co widzę chyba nic nie ma. No ale zawsze można się tam udać. Mamy tu trochę jednostek. Widzicie, już za sekundę można będzie się tu przedostać. Zrobimy sobie od razu cztery samoloty, bo czemu nie? Musimy zbudować sobie jeszcze jeden reaktor i zbudujemy sobie jeszcze jedno działko gdzieś tu. Tak żebyśmy mieli spokojnie bronione, yy, bronione lotnisko. Wiem, co miałem powiedzieć. No bo ty nigdy nie robisz, nic tu nie ma. Także przygotujcie się tutaj. Mm. Możemy zaatakować ciebie na przykład. Bo trochę wykryjemy tego rejonu.
The water level has dropped.
O.
The G L A are crossing the river.
Teraz, teraz już można przyjeżdżać. I widzicie, od razu lecą do nas. Od razu. Uwaga, miny. Raz. Dwa, trzy, cztery. I tak dalej. Proszę na mnie nie rzucać, bo koparkę stracę, a ja nie chcę koparki stracić. No i mamy, mamy działko. Ono będzie strzelało. Tu widzicie, miny trochę rozwalają przeciwników. Wrzucimy jeszcze jedne. Wiem, co miałem powiedzieć. Trochę czołga zaraz stracimy. Możemy leczyć czołgi, wysyłając je z powrotem do bazy. Ale jak widzicie, dość mocni są.
Unit lost.
Więc tu będziemy potrzebować naszych samolotów i będziemy tutaj bronić. Tylko zrobimy to trochę w tą stronę chyba. Widzicie, jak wybrałem, żeby bronili, to od razu sami sobie wybierają cel. I chyba jeszcze troszkę ści. Mm. I powinno być spoko. Dobra. To mogę sobie zapisać na spokojnie. China. I myślę, że to na tyle. Powiem wam tylko jeszcze, co mnie tutaj, co nas tutaj czeka. Jak widzicie, tutaj mamy troszeczkę już, widzimy. Ten nie, nie zginął, ale widzimy trochę więcej. Moglibyśmy tu zrobić ostrzał, ale tutaj nikogo nie ma. Także później poczekamy. Myślałem, że tu będą jakieś budynki obronne, ale nie ma. No i co? Zbudujemy sobie pewnie jeszcze jedno lotnisko. I poprawimy się trochę yy, samolotami. No i co? To tyle. Misję wiecie, tu mamy pozbierane rzeczy, dostajemy darmowe pieniądze. Tu zbieramy też darmowe pieniądze. A tu jest ich cała baza. Cały ten rejon praktycznie. Oczywiście Yy, nie, że wszędzie są budynki ich, tylko tam się pojawiają jednostki i tak dalej. Miałem naprawić to działko. Zdążę naprawić? Może zdążę. Gdzie jest moja koparka? Chodź tu. Chodź to naprawiać. Wyprodukujemy sobie więcej czołgów. Czy flame'owe nie chcę. Nie będę ogniowych jednostek tu tworzył, bo nie ma po co. Gdzie jest moja koparka? Tu tędy jedzie. Ciebie potrzebujemy.
Got it. Let's move.
Misja. Cel. Zniszczyć bazę G L A. To jest tu. Gdzieś. Znaczy to w polskiej wersji to chyba była... Polska wersja. Kiedyś było jako A S F. Po prostu. Dobra, napraw to szybko, to działko. Zaraz mamy, o, mamy kolejne siedem samo-, ta, siedem, cztery samoloty. Możecie już polecić, tu macie wieżyczkę, to może być groźnie. Ale możemy wam tutaj rzucić coś. Tu macie jeszcze budynek. To najpierw zniszczcie budynek. Myślałem, że to więcej zadało uszkodzeń, ale ogień tak wchodzi. O, nawet się zniszczył cały. To spoko. Miny zrzucone, żeby nie musi, nie, żeby ciężej im było przejść. I tu poczekam, aż się zregeneruje im broń. I wyślemy ich jeszcze raz i zniszczcie. Chodźcie tutaj. Tu sobie może drugą bazę zbudujemy, taką wypadową na szybko. A chociaż to na tyle jest w miarę prosta misja, że to nie powinno nam sprawić żadnych trudności. Spłonie to? Nie? Nie wiem. Szybko odlecieli. Dobra. Ty możesz się odsunąć. Ciebie nie potrzebujemy na razie. Możemy sobie wsparcie powietrzne zrobić w sposób taki, że po prostu mamy samoloty jeszcze. Patrzcie, zrobimy tak. Ostrzelamy to. Raczej to nie zostanie zniszczone, tu jeszcze mamy groźniejszy budyneczek. A tak to chyba wygląda, że nie jest nic groźnego. Także lecimy jeszcze raz. Zobaczymy, ilu stracimy. Na razie wygląda na to, że bezpiecznie jest nawet dotąd. Idziemy od razu z atakowaniem. To jest taki przycisk.
O, na szczęście tutaj już minus jeden pojazd, minus dwa pojazdy. Trochę trafił budynek zamiast coś innego. Pa, ledwo żyje. Dobra, zobaczymy. Tu jeszcze jeden jest. Muszę uważać na tego. Jeszcze miny możemy zarzucić tutaj sobie ładnie. O, nawet się zniszczyło. Przez chwilę powinniśmy mieć więcej spokoju.
Unit lost.
A nasi się ustawili w taki sposób, że nie potrafią sobie pomóc. Więc tracimy jednostkę za jednostką. Jedziemy teraz. Tu. Mamy wsparcie wszystkiego. Tu mamy pełno min przed y, wyjazdem z budynku. I teraz tak się zastanawiam, że w sumie... Za... Nie no, w sumie to dobre rzeczy. Jakbyśmy mogli mieć czwarty level, to na pewno bym na power bał. Niszczymy budynek im ten. A, bo wy tutaj bokiem przejeżdżacie, tacy to... A, a nasze samoloty nie trafiają.
Unit lost.
Okej. Skąd wy macie tyle pieniędzy? To jest najważniejsze pytanie. Nie będziemy tu nic przejmować, bo nie warto. Trzeba niszczyć. Póki można. Jakaś słaba piechota to na, nas nie interesuje. Po co w nich strzelacie? Każę wam strzelać w budynek to... No nasz, nasze samoloty nasze zniszczą prędzej. Dobra, zniszczymy to. Czemu wy jedziecie tą stroną? Ładnie chciałem was za minami przykryć, a wy co? Ha, w miny wjechał. No i najważniejszy bu-, oho, ho, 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 panowie.
Unit lost.
Zdążymy? Dobra, to jest ważne do zniszczenia. Po prostu. Później czołgi, a później dopiero piechota. Koniec. Koniec misji.
We are victorious.
Powinniście słyszeć, ja mam akurat tak ściszone, że tego nie słyszę prawie, ale jest specyficzny dźwięk, jaki jest wygrana misja. My stworzyliśmy pięćdziesiąt jednostek, oni sto sześćdziesiąt, stracili dwieście trzydzieści. Jakimś cudem mogli produkować tyle jednostek, zbierając tylko pięć tysięcy surowców. No, można i tak.